Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał związany z transportem wodnym oraz okolicami Świnoujścia i Szczecina. Przybliżę sprawę budowy nowego toru podejściowego do Świnoujścia. W ostatnich dniach media obiegły informacje o umiejscowieniu nowego toru. Zachęcam do obejrzenia powiązanych z tematem filmów, które znajdują się na kanale. Między innymi film o tunelu Świnoujście. Źródłem do materiału jest artykuł na stronie Twoje Radio FM pod tytułem Nowy tor podejściowy do Świnoujścia ominie wody niemieckie autorstwa pana Wojciecha Basałygo oraz artykuł na stronie radioszczecin.pl pod tytułem Będzie nowy tor podejściowy do portu w Świnoujściu. Świnoujście i okolice jest bardzo ważnym obszarem z punktu widzenia polskiej gospodarki i morskiej wymiany handlowej. Port w Świnoujściu w dalszym ciągu mocno się rozbudowuje. Warto nadmienić, że w Świnoujściu znajduje się m.in. terminal kontenerowy oraz gazoport LNG, który jest jedną z ważniejszych inwestycji w ostatnich latach w Polsce. W Świnoujściu budowany jest również głębokowodny terminal kontenerowy. To właśnie z myślą o tej inwestycji zaistniała potrzeba budowy nowego toru podejściowego do portu w Świnoujściu. Nowy tor podejściowy do portu Szczecin-Świnoujście ma mieć 65 km długości i 500 metrów szerokości. Jak informują media, nowy tor podejściowy omijać ma sporne wody niemieckie. W ten sposób rząd polski chce sprawić, aby przyszłe inwestycje związane z portem Szczecin-Świnoujście nie oddziaływały na stronę niemiecką. Takie założenia znajdą się w opracowanym długoletnim planie inwestycyjnym Urzędu Morskiego w Szczecinie, mówi Wojciech Zdanowicz, dyrektor urzędu. Wypowiedź Wojciecha Zdanowicza przytacza portal radioszczecin.pl. Jesteśmy w trakcie szykowania programu wieloletniego, którego jednym z elementów jest inwestycja zapewniająca dostęp do portu w Świnoujściu o głębokości 17 metrów, a więc dla statków o zanurzeniu około 15 metrów. W tej chwili jesteśmy na etapie przygotowawczym tej inwestycji. Sam tor to jest mniej więcej 4 razy większa inwestycja niż pogłębienie toru do Szczecina. Rozpatrujemy tę kwestię w wielu wariantach. Jednym z wariantów, przyznaję, tym takim najbardziej w tej chwili przez nas pożądanym, jest trasa wschodnia. Nowy tor podejściowy do Szczecina, który rzeczywiście przebiega w pełni i tylko i wyłącznie przez polskie morze terytorialne i polską wyłączną strefę ekonomiczną, która w żaden sposób nie jest sporna z naszymi sąsiadami, mówi Wojciech Zdanowicz. Szacunkowy koszt budowy to prawie 10 miliardów złotych. Inwestycja ma być rozłożona na lata.
Nowy tor ma też umożliwić wpłynięcie dużych kontenerowców do terminalu, który ma powstać na wschód od gazoportu LNG w Świnoujściu. Jak można wyczytać w źródłach, inwestycja będzie gotowa dopiero na 2029 rok. Koszt budowy nowego toru jest ogromny i nawet rozłożony na lata jest dość poważnym obciążeniem finansowym. Przypomnijmy, że na przykład koszt przekopu Mierzei Wiślanej to nieco ponad 2 miliardy złotych. Tutaj mówimy o prawie pięciokrotności tej sumy. Jednak w końcowym rozrachunku może inwestycja ta się opłacać. Choć na razie trudno to jednoznacznie stwierdzić. Część pieniędzy zapewne dopłaci Unia Europejska. Lecz w obecnej sytuacji, w której fundusze pieniężne np. z Europejskiego Planu Odbudowy są dla Polski wstrzymane, nie można być tego stuprocentowo pewnym. A wy co sądzicie o tej inwestycji? Jest szansa, że w perspektywie np. 30 lat zwróci się ona z nawiązką? Jestem ciekawy waszej opinii. Na teraz się żegnam. Pozdrawiam i do usłyszenia.